Ja, sanie! Pędzą konie! No wiedziałem, wiedziałem, że się coś zepsuje. Mówiłem, żebyśmy wyjechali wcześniej.
No!
Oj, Mikołaju, Mikołaju, no!
Złośnica! Zejdź, Złośnica, pomóż mi zejść, bo ja już nie
Co się stało?
Już idę, Mikołaju!
mogę, musimy popatrzeć, co tu się dzieje. Ty tak samo, okularnica.
Chodź, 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 Mikołaju, chodź!
No ja już mam swoje lata, ileż można. No i co żeśmy narobili?
Chodź! O matko, matko, i co teraz
Głośnica spróbuj.
No mówiłem wam, wiecie co?
będzie?
No idź popatrz, czy nie pchniesz tego jedna
Chodź!
Popchamy!
druga, no ja...
Chodź, chodź, chodź!
Pchajcie tu, no! Pchajcie szybko! No pchajcie, no!
No nie da rady, no Mikołaju, i co teraz?
Nie, chyba nie damy rady. Chyba nie damy rady. Musimy zadzwonić chyba do strażaków, nie?
No to szybko dzwoń, bo dzieci czekają na
Dzwonimy.
No właśnie, jak mówi, to zadzwonimy, ja mam tu telefon, zadzwonimy.
prezenty! No to chodź, Mikołaju, chodź!
No dzwoń!
Chodźcie ze mną, chodźcie, bo ja się tu mogę poślizgać, bo jest ślisko.
No chodź, ja ci pomogę, staruszku, chodź, chodź!
Chodź, Mikołaju.
Chodź, Mikołaju, chodź!
Uważaj na lampę.
Chodź, Mikołaj!
Przytrzymajcie mi tutaj laskę.
Dobrze, dobrze.
Ja tutaj mam...
Mikołaju, dzwoń!
O.
Może nam pomogą.
Już zadzwonimy, tylko jaki to był numer, bo... Wiecie, jaki był numer na straż?
Oj, 112 dzwoń, na pewno odbiorą.
Albo 998, bo to bezpośrednio do strażaków.
Też może być, też może być.
Bo do dzieci nie dojedziemy.
9, 9, 8.
Straż pożarna, dyżurny, słucham.
Z tej strony święty Mikołaj. Jechałem do was, żeby odwiedzić tutaj Straż Żukowską. Ale moje sanie utknęły w śniegu. Renifery się spłoszyły i uciekły.
Witaj, święty Mikołaju, leciałeś sam, nic ci się nie stało?
Ja jechałem z dwoma elfami. One są ze mną, wszystko jest w porządku. Damy radę, ale potrzebujemy waszej pomocy.
Rozumiem. Już organizuję ci pomoc. Powiedz tylko, gdzie się znajdujesz.
Znajdujemy się tu przy drodze w pobliżu kwiaciarni Róża w Starych Żukowicach. Także czekamy na was, bo dzieci czekają.
Zrozumiałem. Za chwilkę dotrze do ciebie pomoc.
Przyjadą?
Przyjadą. Powiedzieli, że przyjadą.
No to czekamy.
No to czekamy, Mikołaju.
Masz, Mikołaju.
Oddajcie laskę.
Chodź, Mikołaju.
Złośnica!
Ja.
Pójdziemy.
Idź tamtędy, a tu mnie odprowadzi te...
Pójdziemy do drogi poczekać, jak...
Tarnów 998, zgłoś się do Starych Żukowic.
Stare Żukowice, udaj się GBART. Miejscowość Stare Żukowice przy kwiaciarni Róża. Święty Mikołaj, jadąc do was, utknął w śniegu i potrzebuje waszej pomocy. Jak mnie zrozumieliście?
Przyjęłam, zgłaszam wyjazd do zdarzenia.
A mówiłem wam, żebyśmy wcześniej wyjechali. A nie.
Ale pogoda, Mikołaju!
A jaka? A w Laponii taki mróz minus 50 prawie.
Ale Mikołaju, widzisz, co się dzieje.
Chodźcie do sań, poczekamy, nie będziemy marznąć.
No chodź, Mikołaju, chodź, wezmę cię pod rękę, bo
Poczekamy.
O.
Ja poczekam, jak będą
ty już
Ja już wiekowy jest.
jechać.
jesteś staruszek, tak? Siadaj, Mikołaju.
Ale musicie mnie pchnąć, bo ja nie wiem, czy ja nogę postawię.
No chodź, chodź, pomóż mi, bo nie wiem,
Poczekaj, ci pomogę.
Pomóż mi okularnico, bo to...
czy dam radę.
Mikołaju!
Chodź!
Opa!
Siadaj, Mikołaju, i odpocznij, poczekaj na strażaków.
A, czekamy na tych strażaków, zobaczymy, kiedy przyjadą.
A my czekamy na pomoc.
Jaki mają czas.
Chodź, Wośnica, pójdziemy zobaczyć, jak jadą.
Oj.
Z tej strony jadą.
Witamy, witamy. Nic się nie stało, ugrzęźliśmy tutaj w śniegu, nie możemy wyjechać, a te dwie elfice nie mogą pociągnąć.
No nie mamy tyle siły,
Nie mamy
Nie damy rady.
Mikołaju!
tyle siły. Ja je tyle cały rok daję jeść, a one nie potrafią sań wyciągnąć.
Mikołaju, pomożemy ci.
No to super, dziękuję wam bardzo. Czekałem na to, bo dzieci czekają.
No to jedziemy.
Jedziemy.
Ja już stary.
Dzieciaki, chodźcie, chodźcie! Pomóżcie Mikołajowi!
Na te elfice nie można liczyć. Gdzie one są znowu? Już uciekły. O, jesteś. Ja chyba muszę je zmienić na drugi rok.
Jak wleziesz?
O, już nie ma. A, tu pięknie przygotowane wszystko, ładnie. Oczywiście, bo ja nie to będą mózgi.
Mikołaju, zobacz, co dzieci na ciebie
Oj, ojej! Możesz mi złośnico. Kosztuje, bo ja w dalekiej podróży.
Jest Mikołaj zmęczony.
Nie. Strasznie mi się pić chce. Momencik. O. Ale dobre mleczko. U nas w Laponii to mleko jest na śniadanie, na obiad i na kolację. I elfy pierniczki pieką. Zaraz sprawdzimy, czy też takie dobre. Ojej, chodźcie moje elfy.